Za nami ostatnia gala SmackDown przed WrestleManią czterdziestą. Już dzisiaj, dzień pierwszy WrestleMania czterdzieści. I jak to, moi drodzy, pięknie brzmi i jak piękną drogę przeszliśmy do tego momentu. Przez ostatni miesiąc na kanale WrestleOne codziennie dostawaliście nowe treści, po jednym, dwa, a nawet i trzy filmy dziennie. Dziękuję każdemu, kto uczestniczył w tym Road to WrestleMania. Nadszedł czas, słuchajcie, na samo najlepsze, na dzień pierwszy i dzień drugi WrestleMania czterdzieści. W dzisiejszym filmie omówienie SmackDown, ostatniego SmackDown przed WrestleManią, a już dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero transmisja na żywo, gdzie razem z typowym balikiem tutaj w studiu zasiądziemy i omówimy dla was dzień pierwszy WrestleMania. Zapowiemy sobie to wydarzenie jak za starych, dobrych czasów, więc bądźcie tam z nami koniecznie. Oczywiście zapraszam was do sekcji komentarzy, ponieważ tam jest miejsce dla was, byście dali znać, co sądzicie o ostatniej gali SmackDown i jak czujecie się przed WrestleManią czterdziestą. Także zapraszam was do subskrypcji kanału i jeszcze jedna, moi drodzy, bardzo ważna informacja. Jeżeli chcielibyście skorzystać z oferty ETOTO, którą dla was przygotowaliśmy i odebrać pakiet powitalny, także darmowe dziesięć złotych freebetu, to jest to już dosłownie ostatnia szansa, ponieważ dzisiaj do godziny dwudziestej drugiej dostępne są zakłady na dzień pierwszy WrestleManii i tak samo jutro w niedzielę do godziny dwudziestej drugiej dostępne będą zakłady na dzień drugi WrestleManii. Jest to już ostatnia prosta, by skorzystać z oferty, którą dla was przygotowałem wspólnie z ETOTO, także chętnych zapraszam do opisu, ponieważ tam znajduje się link do rejestracji z moim kodem patrykos. A wszystkim tym, którzy to zrobili, bardzo dziękuję, ponieważ przyczyniliście się w ten sposób też do rozwoju kanału WrestleOne. Jeżeli chodzi o ostatnią galę SmackDown, to otworzyliśmy ją, słuchajcie, pojawieniem się Kevina Owensa, który przywitał publiczność w Filadelfii, przywitał on K O Show i zapowiedział specjalny odcinek, ponieważ gości specjalnego gościa, którym był, jak też nazwał, legenda Randy Orton. Orton pojawił się w programie, krótka wymiana zdań pomiędzy panami i na telebimie pojawia się Logan Paul, a w zasadzie to oni go słyszeli gdzieś na arenie, a nie wiedzieli, gdzie był, bo cała arena była tak przebudowana, słuchajcie, że nie mieliśmy stage'u na SmackDown, ponieważ zostały dołożone kolejne miejsca, by jeszcze więcej osób mogło znaleźć się na arenie w Filadelfii. Logan Paul, który pojawił się na telebimie i gadał do Owensa oraz Ortona, był na stadionie, był na rampie WrestleMania czterdzieści, na co zareagowali Owens i Orton, mówiąc do siebie, że jakby wiecie, ten stadion jest po drugiej stronie ulicy, chodźmy tam, i po prostu tam poszli. Chwilę później spod ringu wyszedł Austin Theory i Grayson Waller, którzy pobiegli za Ortonem i Owensem, jak takie dwa pieski pomagające Loganowi Paulowi. Okazało się, że Orton i Owens chcieli pojechać autem, ale auto na parkingu były zamknięte i udało im się znaleźć wózek golfowy, którym pojechali na stadion. Do tego segmentu wrócimy jeszcze nieco później, ponieważ jest do tego odniesienie, ale chcę przejść chronologicznie przez całą galę SmackDown, także zostańcie do samego końca.
Następnie, moi drodzy, dostaliśmy walkę Andre the Giant Memorial Battle Royale. Wzięli w niej udział zawodnicy, którzy, no śmiało możemy nazwać ich mocnym midcardem. Pojawił się też Omos, który powrócił tak sobie, o, nagle i wziął udział w tej walce i eliminując dwóch zawodników nagle wypadł także sam. Eliminując Creed Brothers, wypchnął ich dwoma rękoma i wypadł też z trzeciej liny, więc tyle jeżeli chodzi o Omosa. W walce mieliśmy także Otisa, Legado del Fantasma, Ricocheta, Ivara, J D, Luka Gallowsa czy Akirę Tozawę, a nawet i Big Bronsona Reeda, który okazał się zwycięzcą tego pojedynku. Nie był to Ricochet, jak obstawialiśmy, nie był to Andrade, który nawet w tym pojedynku się nie znalazł, ale i o nim za chwilę porozmawiamy nieco więcej. Zwycięzcą okazuje się być Big Bronson Reed. Bardzo mały, słuchajcie, hype, jeżeli chodzi o tą walkę. Bardzo szybko się zaczęła, bardzo szybko wypadło wielu zawodników i tak jakoś, nie wiem, nie czułem, żeby to był Andre the Giant Memorial Battle Royale, a bardziej czułem, jakby to był jakiś bardzo średni midcardowy Battle Royale. Wracając do tematu Logana Paula, Randy'ego Ortona i Kevina Owensa. Jak się okazało, Logan Paul w dalszej części show pojawił się na SmackDown, pojawił się na arenie i zwyzywał oczywiście publiczność w Filadelfii. Powiedział także, że Theory i Waller są na stadionie, a tam jest kamera, która będzie razem z nimi, bo oni zajmą się Ortonem i Owensem, którzy na ten stadion jechali, ale jak się okazało, nie dojechali. Theory i Waller biegli za wózkiem golfowym, którym jechał Orton i Owens, ale nie wiadomo, zgubili gdzieś ich po drodze i jak się okazało, Orton oraz Owens byli pod ringiem SmackDown i zaatakowali oni Logana Paula. Dostaliśmy krótki brawl pomiędzy nimi i Logan Paul zaatakowany i tyle. Podbudowana walka jeszcze na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o pas mistrzowski United States. Następnie dostaliśmy obraz, gdzie Carlito znalazł zwijającego się z bólu Dragona Lee, ale nie wiadomo, kto go zaatakował. Wiemy jednak, że Dragon Lee doznał kontuzji po tym ataku i nie zawalczy na WrestleMania czterdzieści z Reyem Mysterio w drużynie. Po tym segmencie dostaliśmy walkę kobiet, która na tą galę została zapowiedziana i była to walka pomiędzy Zeliną Vegą a Elektrą Lopez, dla której był to debiut w głównym rosterze. Elektra Lopez wygrała tą walkę, miała ona u swojego boku Santosa Escobara, Dirty Doma, Dominika Mysterio, a także Andrade, który pojawił się u boku Dominika Mysterio. Zwycięsko z tej walki po rozproszeniu akcją Reya i Doma poza ringiem wyszła właśnie Elektra Lopez. Po walce drużyna heelów chciała przejść dalej do ataku na Reyu Mysterio, natomiast w momencie, w którym Andrade ściągał kamizelkę i chciał mu jakoś pomóc Dominik Mysterio, ten się od niego odwrócił, zaatakował Dominika Mysterio, odwrócił się od niego i oficjalnie dołączył do drużyny Reya Mysterio. Mam na myśli oczywiście L W O, ale także walkę na WrestleMania, ponieważ okazuje się, że Andrade zawalczy u boku Reya Mysterio na największej ze scen i zastąpi on Dragona Lee. Tak jak mówiłem, nie czułem, by spot na WrestleMania był dla Dragona Lee, bardziej spodziewałem się tutaj właśnie Carlito. Natomiast okazuje się być to Andrade i jest to jeszcze lepsza decyzja. Andrade i Rey Mysterio zawalczą z Dominikiem Mysterio i Santosem Escobarem i w tym momencie wygrana drużyny Reya Mysterio wydaje się być nieco bardziej prawdopodobna.
Następnie na SmackDown mieliśmy segment Bianki Belair, Naomi oraz Jade Cargill, gdzie Jade powiedziała, że nadciąga sztorm i są jej przeciwniczki, czyli Damage Control są w cudzysłowie, tłumacząc to po polsku, w oczach sztormu. Tyle. New Catch Republic zawalczyli z Austinem Theorym i Graysonem Wallerem, którzy na tym SmackDown robili dość dużo i bardzo często się pojawiali, słuchajcie. New Catch Republic odnosi zwycięstwo, a po walce pojawiło się Judgment Day, które zaatakowało dwie drużyny, podbudowując tam również walkę o mistrzostwa tag teamowe Ladder na WrestleMania. Po tym wszystkim pojawił się L A Knight, który wygłosił krótki segment, podbudowując walkę z A J Stylesem. Spodziewałem się dodania jakiejś stypulacji do ich walki, ale nie. L A Knight był sam, nie pojawił się nikt inny i tyle, jeżeli chodzi o ten segment. Podobnie sam na arenie pojawił się także w walce main eventowej Solo Sikoa, bez Paula Heymana, bez Jimmy'ego Uso u jego boku. Stoczył on walkę z Jeyem Uso, która zakończyła się w zasadzie, słuchajcie, dyskwalifikacją, ponieważ w trakcie walki, po skontrowaniu Samoan Spike, Jey Uso wykonał super kick, następnie spear i chciał wykonać splash z trzeciej linii, natomiast został zaatakowany przez Jimmy'ego Uso i w ten sposób też walka się zakończyła. Doszło do ataku Jimmy'ego oraz Solo na Jeyu, na któremu pomóc przybiegli Cody Rhodes oraz Seth Rollins. Cody Rhodes miał pas, swój pas American Nightmare, którym tak samo jak Rock jeszcze kilka dni temu zdzielił właśnie Rhodesa i Rollinsa, tak teraz Cody Rhodes i Seth Rollins zaatakowali tym pasem Solo Sikoa i Jimmy'ego Uso. Jeszcze później Rhodes przeszedł do wygłoszenia krótkiego promo, mówiąc, że jutro z Rollinsem pokonają Rocka oraz Reignsa, a w niedzielę, no, kończą oczywiście swoją historię. Tym widokiem kończymy ostatnie SmackDown przed WrestleManią. Natomiast nie była to ostatnia rzecz przed WrestleManią czterdzieści, moi drodzy, ponieważ jeszcze po SmackDown mieliśmy Hall of Fame dwa tysiące dwadzieścia cztery i powiem wam szczerze, tak jak napisałem na swoim Twitterze, Xie, tak jak też na karcie społeczności kanału WrestleOne wam napisałem, po prostu czułem od siebie tą potrzebę, by wam to powiedzieć, że wprowadzony jako pierwszy został Paul Heyman i już od momentu, gdzie pojawił się Roman Reigns i zapowiadał właśnie Paula Heymana, przedstawiał jego osobę, już pojawiły mi się łzy w oczach. Ja naprawdę cały ten segment, całe te, te, wiecie, te wprowadzenie siedziałem ze łzami w oczach. Obejrzałem całą tą klasę Hall of Fame i powiem wam szczerze, że naprawdę było wiele momentów, podczas których się wzruszyłem, a szczególnie podczas segmentu z Paulem Heymanem cały czas na twarzy uczestniczył mi uśmiech, a w oczach łzy. Ale to wiecie, takie wzruszające to po prostu było.
If you think that the spirit of E C W died in a bankruptcy court in two thousand one, you can suck my fucking dick!
Na arenie były oczywiście legendy, między innymi R V D, do którego też e, Paul Heyman odniósł się <laughs> podczas swojego promu, czy Bubba Ray Dudley, z którym się też właśnie Paul Heyman przywitał, wchodząc do ringu. W ogóle śmieszne jest to, co powiedział Roman Reigns, że śmieszne, że on ma wygłosić promo o najlepszym promotorze właśnie w tym biznesie, który zaraz tu się pojawi i wygłosi promo na temat samego sie-, na samego siebie pierwszy raz w historii. Roman powiedział, że kocha swojego Wisemana, nie potrafił odmówić właśnie takiego zaszczytu, by wprowadzić Paula Heymana do Hall of Fame. Powiedział, jakim jest błogosławionym człowiekiem. Mówił, że gdyby nie on, to nie byłoby Tribal Chiefa i bardzo wiele mu zawdzięcza. I naprawdę, ja już wtedy siedziałem, oglądałem to wzruszony, a jeszcze potem, jak Paul Heyman zaczął o wszystkim mówić, nawet wspomniał Brocka Lesnara czy C M Punka. Piękny to był, moi drodzy, moment. Tak samo pięknym momentem było to, jak pojawił się Bo Dallas razem ze swoją siostrą i wprowadzili oni swojego ojca i wujka do Hall of Fame. Oczywiście nie zabrakło wspomnienia o Brayu Wyatcie i pojawiły się także tradycyjnie dla niego latarki. Rest in peace, Bray. Był także The Rock, który odebrał z rąk żony Muhammeda Ali pas mistrzowski People's Champ, więc tak naprawdę cała ta ceremonia Hall of Fame była naprawdę bardzo, bardzo przyjemna i taki przyjemny akcent pozostał, słuchajcie, we mnie, by wejść i dzisiaj w dzień pierwszy WrestleMania czterdziestej. Jak mówiłem, o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero odbędzie się transmisja na żywo, gdzie jeszcze bardziej wejdziemy sobie w klimat WrestleManii, zapowiemy sobie dzień pierwszy. Będę tutaj w studiu razem z typowym Balikiem, więc moi drodzy, bądźcie tam z nami. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, zostawcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie polubienie, by film zyskał jak największy zasięg, a także napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz hype na WrestleMania czterdziestą i co uważacie o ostatnim odcinku SmackDown. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się i do usłyszenia już za kilka godzin. Cześć!